Cześć kochanie, chciałam dzisiaj wpaść i zaprosić Ciebie do refleksji nad tym, że tak naprawdę wybór to jest też Twoja odpowiedzialność. I teraz jeżeli jesteś mamą, masz dzieci, a jesteś w związku toksycznym, w związku, który jest przemocowy, w którym może być przemoc różna, tak? Bo przemoc mamy tak emocjonalną, psychiczną, fizyczną, seksualną, ale również zaniedbanie jest zaliczane do przemocy. Więc jeżeli jesteś w związku, który odziera ciebie z godności i z szacunku na co dzień, to teraz wiem, jak trudno może ci być wyjść z tego związku. Postawić granice, po prostu zostawić to za sobą, zwłaszcza jak są dzieci, a często przemocowy partner zastrasza swoją partnerkę tym, że on jej odbierze dzieci albo tym, że ona sobie rady nie da. I często to jest tylko to, jak bardzo podatna jest osoba, która doznaje przemocy, na manipulację i historię agresora. A no nie dajmy sobie tego powiedzieć, że to jest takie proste, bo nie jest. Bo w momencie, kiedy jesteś w związku, jesteś zaangażowana emocjonalnie, często zależna lub współzależna finansowo, no to bardzo ciężko jest tobie zobaczyć, że może być inaczej. Natomiast jeśli jesteś mamą, to pamiętaj, że nie jesteś odpowiedzialna za to, co ta osoba robi. To są jej, tej osoby wybory i ta osoba ponosi za to odpowiedzialność. Natomiast to, za co ty jesteś odpowiedzialna, to jest też to, co ty pozwalasz dzieciom widzieć i co jest częścią ich życia. I teraz ja nie przychodzę tutaj do ciebie, żeby tobie nakładać jeszcze więcej, żebyś się obwiniała, ale żebyś zobaczyła, jak wielka stawka jest i o co trzeba zawalczyć. Bo czasami my, kobiety, jesteśmy współzależne, mamy lękowy styl przywiązania i to plus manipulacje i zależność finansowa lub współzależność sprawia, że wydaje nam się, że nie możemy odejść i nie możemy wieść szczęśliwego życia. To jest tylko historia, a historii możemy napisać wiele, więc zachęcam Ciebie do tego, żebyś napisała taką historię, jaka Tobie i Twoim dzieciom odpowiada. Pozdrawiam ciepło.